Dzień dobry wszystkim, dzisiaj nagrywamy w rysowanie w Robloxie bez Maxwella. Ym, I za minutę czterdzieści trzy będziemy głosować. A rysować będziemy dopiero później. Są kulki. I ja pomyślałem, że jakbym wziął jedną z tych kulek. Ech. Ale... O, działa. No okej. Nic tu więcej nie ma oprócz tego. Uj, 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 uj. No opcja. Tutaj mamy boisko. W końcu jest piłka. Jest piłka! Jest piłka. Mamy gałę. Strzeliłem bramkę. Uj. To było... Da, słupek! Słupek! Jak to? Aaaa. Uj. Nie! Nie mogę sobie sam strzelić bramki. To było, było koszmarne. O, szlak. Ja przypisuję aparatem sobie. O. Jejku, wielka gała. Dobra. To jest jakiś ogród. O, już zaraz będziemy głosować. O, głosuję. Szybkie ma memy. Temat to memy. Hmm. Nie wiem. Daję dwa. Nie rozumiem, o co w tym chodzi. Ale ładny kolor Roblox. Aha, obrazek Robloxa czy Robuxów? Nie wiem, ale daję dwa. Okej, tutaj daję trzy. No i co jest dalej? Halo, co się dzieje? Het, het. A.
O! Co to ma być? To jest jeden. Nawet nie mogę głosować na tej jasnej. O nie, nie mogę głosować. To jest zwycięzca! Aha. No ok. Dobra, teraz my będziemy rysować. My robimy taki rysunek, że wszystkim po prostu czapki spadną z głów. Wszystkim. Nawet nie powiedział, że mieli czapkę na głowie. Bo jej nie mieli. I do sklepu. Nie, przerwa, nie zdążę. Przerwa się skończyła. Ui. Pająk? O, pająk to łatwizna. Okej. Rysujemy takie coś. Nie no, jednak nie umiem rysować. <laughs> Dobra, kolorujemy na czarno. Pająki są... Uj, uj. No, jest ładnie. Jest pięknie. Zrobimy nawet cieniowanie. Taki lekki róż. Ja, ja i cieniowanie, ja nie wierzę. Po prostu ja nie wierzę. To wygląda chyba gorzej niż wcześniej, więc zamazu. Okej. Okay. Zamazujemy. Nic nie widać dosłownie. Dosłownie nic. I zatwierdzamy, to jest piękne malowidło. Idziemy do sklepu. Zobaczmy, co jest w sklep. Eh. Uj, uj. Kupiec. Dzień dobry. Zwierzak. Tu jest pies, którego my mamy mieć. I już go mamy. Ale jak go założyć? Dobra, nie wiem jak założyć psa. Idziemy do tego kupca i mówimy, że nie ma mojego, mojego psa. A, po prostu nie ma mojego psa. Halo, kupiec. Dawaj mi psa.
I co? Dzięki kupiec mam psa. Ui, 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 ui. Ej, ogólnie to ocencie, ja wiem, że mówię, ale ocencie mojego skina z nickiem, z amateur i z tym psem na tle w komentarzach od zera do dziesięciu. A tutaj chwilę tak postoję, ale będzie głosowanie. Uj! Głosujemy! Głosuj! No, taki pająk tam cztery. Cztery. Do... A cztery, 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 cztery. No, no, fajne, fajne. Dobra, co dalej? Znowu mam lagi. Co to jest? Jeden. <laughs> Cienką kredką rysował. Um, no nie wiem, damy dwa. O Jezus Maria, daję dwa. No da, daję dwa. O! Nie, to daję na, na trzy. Podobny do mojego pająka. Kiedy będzie mój? Mój! Nie no, tamten jest lepszy. Pewnie mi dadzą dwa. Dwa, dwa, jeden, jeden. Trzy! Może? Może klika pięć. Nie ja, na pewno nie ja. No właśnie. Mm. Na które ja mam miejsce? Ostatnie! Nie, nie wiem, że moje pająki są aż tak tragiczne.
Robię teraz miniaturkę do filmu. Chciałem sobie zrobić rzut ekranu. A zrobiłem rzut ekranu tego. Po prostu świetnie. Dobra, malujemy. Komputer. O szlak. Nie wiem, tutaj dajemy to i coś. Uj, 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 uj. Tutaj wszystko mamy zakolorować ładnie. Tutaj dajemy taką skrzynię. Piękna skrzynia. Dobra. Dajemy klawiaturę i myszkę. No to, czy to nie przypomina komputera? Nie no, bardzo przypomina komputer. Jest jakiś lepszy obrazek komputera? Bo ja nie. W tym czasie tak naprawdę wszystkie obrazki są lepsze. Nikt tego nie powiedział, heho. Mm, Okej. Okay. Dobra. Tego nie da się przeczołgać. To jest taki mądry i to to wyrzucił. Ogólnie to jest czwartego września. A czwartego września mamy rozpoczęcie roku szkolnego. Nie wiem, czy mam się cieszyć. Czy nie? A czasami chcę szkołę, a czasami nie. Tak, nie, tak. Hmm, hmm, hmm. Czy ja jako jedyny skończyłem rysować komputer? Pewnie będę ostatni znowu, bo ludzie pewnie dokładnie robią komputer. W komentarzach też możecie pisać, na ile oceniacie mojego pająka i mój komputer. Uj. Eh. Ja utknąłem to. Aaaa! Pip. Nie wierzę. Nie wierzę.
Wow! Ty, bo tam się nie da wyjść. O, dobra. Głosujemy. Komputery. Nikt nie skończył, wszyscy jakby. A mogli nie skończyć komputera. Aha, dobra. Ej, bo to nie jest komputer. To daję dwa. Nie, za ładnych trzy. Komputer to jest taka specjalna rzecz. Dobra, za ładność daję cztery. Ale to też nie komputer, w sensie to jest laptop. Ale się postarać. Moje! Dawać ludzie. Mamy to, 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 to. Znaczy to gdzieś w życiu lepszy komputer. Lepszy. Komputer. Aha, nie zdążyłem zagłosować. Ale ktoś ma po angielsku chyba. Ja oceniam na dwa. No ale trudno. I co, już nie mogę? Nie mogę dalej głosować. Come on, bye. Dobra, to daję na, na trzy. A, nie mogę kliknąć. Aha. Laptopy. Po prostu nikt nie narysował komputera. Nie. O, szlak, nie. Teraz mnie nie wywaliło z gry. Wow, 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 wow. A wiecie co? Z czarnym... O, żyje. Ale ja wam mówię, że grając na tym pięknym instrumencie, którym nie zdążyliśmy zagrać, czyli szybkie malowanie, kończy ten odcinek!